Rotmistrz Witold Pilecki. Historia się toczy kołem karawanu i nierzadko kanalie grzebie na powązkach, a bohaterów wyklętych tajemnie pochował ubek obok cmentarza, gdzie Służewska łączka. O cześć wam, posłowie z Brukseli, za ten gest zaprzańsko-zdradziecki, za werdykt. Według was bohaterem nie jest ten, co w piekło wstąpił, rotmistrz Witold Pilecki. 30 tysięcy srebrników na miesiąc. O cześć wam, panowie euromagnaci. I diety na tyle, że starczy na bilet nach Konzentrationslager Auschwitz. Oświęcim to była igraszka. Potem było już podle i najpodlej. Współwięzień, sekretarz kapituły był przeciw, by Orła Białego pośmiertnie przyznać order. Historia powoli miele młyn IPN. I jak Kolumb odkrył grób pan Szwagrzyk, pono żyje gdzieś ta tetryczna Temida, co oślepła ongiś od tej krasnej gwiazdy. Co na to pomioty politkomuszej głupoty? A tak błotem zali najzwyczajniej wynajęty profesor, antylustrator, by cisnął w bohatera czerwonym łajnem. Zwyciężyłeś nikczemnych, rotmistrzu Pilecki. Może kiedyś na lawecie wyruszysz na Wawel, a cała Polska cześć ci odda wtedy, nim spoczniesz tam, gdzie i twój marszałek.